Czterech już zakablowali mnie.
Ale Cedrica biją tutaj blisko.
Blisko, blisko.
Właśnie nie,
Odkopcie Dawida, odkopcie Dawida!
Aha, ej! O...
Się w nich, wjebie się tutaj w nich.
Odkopcie Dawida!
Ej, dobra, bo... Ej, bo hitałem ich u góry i się tak wkurwili na mnie. Ej, wyciągają mnie! O! <laughs> A, bo oni tu mają kupa obok! Kurwa, stary.
Ktoś jeszcze potrzebuje pomocy?
Tak, ja, ja tutaj. Ja u góry potrzebuję pomocy. Bo goni mnie kurwa z siedemdziesięciu ziomków się wkurwili.
O, widzę. Dawaj.
Pomóżcie, pomóżcie tutaj, ej, przed wami, przed wami! Trzy refy, trzy refy mam. Mam trzy refy, dziewięć fajerki.
Biegnij na...
Czekaj, na sumo.
Jebnie, tak, i my się z taką bandą biliśmy jak coś, nas więcej jest, no.
Na sumo dawaj, dobrze.
Dawaj,
Oni jadą za mną! Ja nie mam fajerki, nie, nie mam fajerki, nie mam...
Skacz, skacz na S, skacz na S.
A to zgadza, to jest tyle samo prawie, nie?
No, no ale to są zjeby, tak to nie.
Czekaj, bo na sumo się wdupcyłem, uciekam, stary. O, pol- padłem chyba. Pół, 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 pół! Kurwa, zjebałem się z samej cipy.
A ty nie masz tego?
Nie mam wiadra z wodą.
Chodź.
A pierdolę.
Dobra, za ile my gramy tę nogę, kurwa?